Lekkoatleci zdominowali wydarzenia ubiegłego tygodnia, ale także inne sekcje odnosiły triumfy. Kamil Wojdat, zapraszam na kolejne wydanie AZS UMCS News. Nie może być inaczej. Zaczynamy od ogromnego sukcesu naszych lekkoatletów, którzy wrócili z 65. halowych Mistrzostw Polski z 9 medalami. Najwięcej, bo 3 wywalczył Szymon Żywko, który wrócił do Lublina z krążkiem z każdego kruszcu. W rywalizacji 1500 metrowców został mistrzem Polski do lat 23. Z kolei na dystansie dwukrotnie dłuższym sięgnął po srebro tej kategorii wiekowej oraz brąz w rywalizacji seniorskiej.
Bardziej chciałem pobiec minimum na Mistrzostwa Europy, a medale zostawiłem z tyłu głowy, a wyszło jak wyszło, wróciłem z trzema medalami, jestem z tego bardzo zadowolony.
We wspomnianym już biegu na 1500 metrów seniorskim mistrzem Polski został od niedawna klubowy kolega Szymona, czyli Marcin Lewandowski. Popularny lewy był faworytem do złota i z tego zadania świetnie się wywiązał. Wygraną zapewnił mu czas 3:40.14. Było to trzecie mistrzostwo Polski Marcina Lewandowskiego na tym dystansie.
Cieszę się. <laughs> Zawsze to będzie cieszyło. Medal jest medalem Mistrzostw Polski, jakby nie było, ale mówię, to nie jest dla mnie najważniejszy cel. Mam te cele są dla mnie dużo większe, dużo, dużo wyższe cele sobie stawiam, także czy bym był tutaj dzisiaj, czy wygrałem, co mnie oczywiście bardzo cieszy, czy bym był czwarty, nawet nie ma dla mnie to większego znaczenia. Mówię, ja trenuję pod swoje, pod to, co sobie ułożyłem w głowie razem z trenerem. To jest dla nas najważniejsze, to się dla nas liczy i po drodze oczywiście zawsze fajnie jest wygrywać, pokazywać się z jak najlepszej strony. Jednak jestem już na tyle doświadczonym zawodnikiem, że nawet w razie niepowodzeń po drodze w ogóle mnie to nie przejmuje się tym, robię swoje po prostu.
Także złoto zdobyła Karolina Kołeczek w biegu na 60 metrów przez płotki. Dla Karoliny to już czwarty tytuł, a pierwszy od 2016 roku. Styl, w jakim go zdobyła, zasługuje na dodatkowe słowa uznania. Karolina Kołeczek finiszowała z czasem 7,96 sekundy, co jest jej nowym rekordem życiowym. Ten poprawiła już trzeci raz w tym roku. Dodatkowo ten wynik jest szóstym w historii polskiej lekkiej atletyki na tym dystansie.
No, przyznam szczerze, że samą siebie zaskakuję. No, 7,96 nie myślałam, że tyle pobiegnę i jestem w stanie pobiec w tym sezonie halowym. To tym bardziej cieszy. No, w każdym biegu praktycznie poprawiony rekord życiowy, więc cieszę się, że ta stabilizacja jest, że po raz drugi udało mi się pobiec poniżej 8 sekund, więc myślę, że to jest taka największa satysfakcja I taka nagroda, w sensie, że jest stabilizacja i że to naprawdę fajnie wygląda.
Złota sprzed roku nie obronił Karol Hoffman, ale srebro także jest świetnym wynikiem. Tym bardziej, że odległość 16,05 jest jego najlepszą w tym sezonie. Wygrał faworyt, czyli Adrian Świderski ze Śląska Wrocław, który uzyskał 16 metrów i 62 centymetry. Dobrze dla akademików zakończył się start sztafet mieszanych na dystansie 400 metrów. Tutaj w składzie AZS UMCS zobaczyliśmy Cezarego Mirosława, Wiktorię Drozd, Macieja Hołuba oraz Agatę Wasiluk. Akademicy przegrali tylko z ekipą z Poznania i z czasem 3 minuty 26 sekund i 59 setnych sekundy zdobyli srebrne medale. Zacięty bój o podium w biegu na 400 metrów stoczyła Małgorzata Hołub-Kowalik. Ten zakończył się dla niej udanie, bo podobnie jak rok temu brązowym medalem. Zawodniczka AZS UMCS finiszowała z czasem 52 sekundy i 86 setnych sekundy, o 12 setnych przed Natalią Kaczmarek. Wygrała Justyna Święty-Ersetic przed Kornelią Lesiewicz.
Ja bardzo tutaj liczyłam na medal. Wiadomo, że na Mistrzostwach Polski biega się nie na wyniki, a na medale. Chociaż nie ukrywam, że czułam się w tym biegu bardzo dobrze, no ale troszkę nie ułożył się po mojej myśli. Było parę zmian tak zwanego tasowania między nami. Ale to tylko napawa optymizmem, bo czuję, że ta forma jest wzrostowa, także na halowych Mistrzostwach Europy powinno być to, na co czekam w tym sezonie.
W zmaganiach 400-metrowców panów brązowy medal U23 zdobył Mikołaj Kotyra. Dorobek AZS UMCS Lublin w 65. PZLA Halowych Mistrzostwach Polski to 6 medali seniorskich, 2 złote, 2 srebrne i 2 brązowe oraz 3 w kategorii U23, złoto, srebro i brąz. Akademicy zajęli czwarte miejsce w klasyfikacji medalowej. Dwa mecze domowe rozegrały koszykarki Pszczółki Polski Cukier AZS UMCS Lublin. W obu z nich akademiczki były lepsze od swoich rywalek, co przybliżyło je do historycznego trzeciego miejsca przed fazą play-off. Kluczowe było środowe zwycięstwo nad Basketem 25 Bydgoszcz. Zielono-białe były tego wieczoru drużyną lepszą, co było widać od początku spotkania. Jednak kluczową zaliczkę akademiczki wypracowały w trzeciej kwarcie, odskakując do stanu 49-41. W ostatniej odsłonie powiększyły jeszcze przewagę, wygrywając różnicą 11 oczek 67-56. Tym samym lublinianki odrobiły stratę 10 oczek z pierwszego meczu, co mogłoby być istotne w przypadku takiej samej liczby punktów na koniec rundy zasadniczej. Świetnie zaprezentowała się Karolina Poboży, która zdobyła 18 punktów.
Pierwszym celem było wygrać, drugim celem było wygrać więcej niż 10 punktów i to się udało.
Tyle, no. Mamy szansę w dalszym ciągu, żeby zająć trzecie miejsce. Trzeba pozostałe mecze wygrać i czekać na rozstrzygnięcie tak naprawdę. Chociaż dzisiaj jak Gorzów przegrał, to już jak wygramy, to mamy pewne trzecie miejsce tak naprawdę. Tyle. Poziom nie był jakiś olśniewający, ale to był nasz pierwszy mecz od 3 tygodni. Tak więc cieszymy się ze zwycięstwa.
2 dni później AZS mierzył się z outsiderem ligowej tabeli drużyną GTK Gdynia. Każdy inny scenariusz niż wysoka wygrana miejscowych byłby zaskoczeniem. Do tego nie doszło. Lublin pewnie pokonał rywalki 92-52, a na parkiecie zagrały wszystkie koszykarki poza Elizabeth Paweł, która w meczu z Basketem podkręciła kostkę, więc trener nie zdecydował się ryzykować pogłębieniem urazu.
Wyszliśmy bodajże na 17-punktową przewagę i wiadomo, że od razu się gra łatwiej. Czy zrobiliśmy to, co do nas należało? Cieszymy się, że wygraliśmy. To jest raz, dwa, że obyło się bez kontuzji. Każda dziewczyna miała okazję pograć i to dla nas było najważniejsze.
To był prawdziwy dreszczowiec. Futsaliści Luxiony, mimo że przegrywali już różnicą 3 goli, zdołali ograć na wyjeździe Górnika Polkowice 5-4. Spotkanie było kluczowe dla dalszej części sezonu. Przed nim liderujący Górnik miał 5 oczek zapasu nad drugą Luxioną. Porażka dla Lublinian mogła oznaczać koniec marzeń o ataku na pozycję Górnika, a sam mecz lepiej zaczął się dla Polkowiczan, którzy szybko wyszli na prowadzenie. Do remisu w 5. minucie doprowadził Jakub Wankiewicz, który najpierw zmusił obrońcę do błędu, a następnie pokonał golkipera gospodarzy. Było 1-1, jednak od tego momentu zaczęły się prawdziwe schody, bo kolejne 3 bramki były już autorstwa miejscowych, którzy w 16. minucie prowadzili 4-1. Trafienie kontaktowe jeszcze przed przerwą zdobył Tomasz Sekrecki i przy wyniku 4-2 zespoły udały się do szatni. W drugiej połowie strzelały tylko dziki, ale duża też w tym zasługa Adriana Parzyszka, który strzelać Górnikowi nie pozwalał. W 28 minucie straty zmniejszyły Michał Tkacz, który najpierw położył defensora rywali, a następnie to samo zrobił z bramkarzem i bez najmniejszych kłopotów skierował piłkę do siatki. Do wyrównania doprowadził Adrian Nowak, a w 38 minucie wynik na 5-4 ustalił ponownie Tkacz. Jego drugie trafienie było prawdziwą perełką i pokazem stoickiego spokoju w sytuacji oko w oko z bramkarzem. AZS traci do liderującego Górnika już tylko 2 punkty. Koszykarze UNB AZS UMCS Start Lublin odnieśli 19. zwycięstwo w 20. meczu sezonu. Akademicy pokonali we własnej hali trójkę Żyrardów 101-63. Sprawę losów tego pojedynku wyjaśniły pierwsza i druga kwarta, wygrane odpowiednio 27-17 i 33-11.
Akademicy dominowali pod koszem, a kolejne punkty właśnie z tej strefy zdobywali Adam Myśliwiec, Mateusz Wiśniewski czy Kamil Waniewski. Swoje trafienia z półdystansu oraz dystansu dokładali też Karol Obarek, Bartłomiej Nycz, Bartłomiej Pelczar czy Krzysztof Wąsowicz. Straty próbowali niwelować Marcin Uliczka i Mariusz Łapiński, ale w żaden sposób to nie robiło wrażenia na miejscowych. Dopiero po zmianie stron w trzeciej kwarcie gra się mocno wyrównała. Ta zakończyła się remisem po 19, ale to oznaczało, że przed ostatnią odsłoną Lublinianie nadal mają sowitą zaliczkę. W niej miejscowi ponownie nieco podkręcili obroty, a efektem tego była 10. setka w tym sezonie.
Mecz do połowy był w naszym wykonaniu bardzo dobry i narzuciliśmy swoje tempo gry. Niestety po przerwie nie utrzymaliśmy koncentracji i wydaje mi się, że większość zawodników odpuściła już ten mecz i dlatego ta druga połowa naprawdę była brzydka w naszym wykonaniu i na pewno to nie jest niedopuszczalne, że pozwalamy drużynie przeciwnej na taką dużą ilość zbiórek w ataku. Cieszę się, że to jest mecz, którego też możemy dodatkowo coś wyciągnąć. Nie tylko znaczące zwycięstwo, ale naukę na przyszłe pozostałe mecze.
Szczypiornistki MKS AZS UMCS Lublin wygrały trzeci mecz w 2021 roku. Tym razem pokonały w hali Globus MKS Karczew 26-25. Pierwsza połowa od początku do końca była bardzo równa. W ataku gospodyń wyróżniała się Julia Skubacz, która rzuciła 5 goli. Z kolei po przeciwnej stronie błyszczała Aleksandra Gałązka. Po jej trafieniu z 30 minuty mieliśmy remis 12-12, ale chwilę później zdołała jeszcze odpowiedzieć Edyta Byzdra i zespoły udały się do szatni przy wyniku 13-12. Po zmianie strony miejscowe szybko odskoczyły. Po upływie kwadransa prowadziły już 21-16. Różnica pięciu trafień utrzymywała się aż do 56 minuty. Wtedy rywalki zaczęły niebezpiecznie się zbliżać, a w ostatniej minucie po golu Gałązki zrobiło się zaledwie 26-25. Było bardzo nerwowo, ale ostatecznie miejscowe nie pozwoliły przeciwniczkom doprowadzić do remisu, dzięki czemu lublinianki pozostały niepokonane w 2021 roku.
Znaczy sami sobie sprawiliśmy taką niespodziankę. Na 5 minut przed końcem odjechaliśmy na 7 bramek i wydawało się, że jesteśmy w stanie powiększyć tą przewagę, ale tak się nie stało. Wiem, że to są tylko dziewczyny i są nieprzewidywalne, natomiast tak na poważnie to spodziewaliśmy się ciężkiego meczu z tym zespołem, bo jest to dobry zespół. Naprawdę z dużym respektem podeszliśmy i wiedzieliśmy, że No ten mecz będzie bardzo, bardzo ciężki. Dlatego nie dziwię się, że ta końcówka tak wyszła, jak wyszła.
Po długiej przerwie do zmagań ligowych wrócili tenisiści stołowi, którzy w derbach Lublina pokonali Sygnał Lublin 7-3. W składzie Akanzy zobaczyliśmy Artura Słomkę, Tomasza Słomkę, Radosława Chrześciana, Mateusza Wardę i Marka Ziębę. Najlepiej spisał się młody Artur Słomka, który wygrał swoje oba mecze. Akanza jest liderem drugiej ligi, ale będąca na drugim miejscu Włodawa ma na koncie dwa mecze mniej. W najbliższej serii gier akademicy pojadą do Bełżyc. W miniony weekend odbyły się akademickie Mistrzostwa Polski w snowboardzie, z których z medalami wrócili studenci Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Mowa o Oldze Magdziarz i Michale Wiszniewskim, którzy zdobyli po dwa medale w klasyfikacji uniwersytetów. W slalomie gigancie Olga była druga, a Michał trzeci, natomiast w konkurencji Banked Slalom oboje wywalczyli brązowe krążki. Właśnie rozpoczął się okres rozliczeń podatkowych, a swój 1% podatku można przekazać na AZS UMCS Lublin, do czego zachęca sekcja futsalu.
W imieniu Luxiona AZS UMCS Lublin serdecznie zachęcam do przekazania swojego 1% podatku na naszą sekcję futsalu. Wystarczy, że w celu szczegółowym wpiszemy klub uczelniany AZS UMCS z dopiskiem futsal.
Grajcie z nami! Wszystkie niezbędne informacje znajdują się na stronie internetowej AZS UMCS Lublin. W plebiscycie na zawodnika tygodnia z dorobkiem 76 Państwa głosów zwyciężył Adrian Parzyszek. Wyróżnienie otrzymał za wygrany 4-2 mecz z Hejro Rzeszów, w którym między słupkami Luxiony dokonywał prawdziwych cudów. W tym tygodniu nominowani są Michał Tkacz, Karolina Poboży, Marcin Lewandowski, Szymon Żywko, Karolina Kołeczek oraz sztafeta mieszana 4x400 metrów w składzie Cezary Mirosław, Wiktoria Drozd, Maciej Hołub, Agata Wasiluk. Głosowanie trwa na Facebooku AZS UMCS Lublin. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do zostawienia subskrypcji na kanale YouTube AZS UMCS Lublin. Do zobaczenia za tydzień.